Jest to obiekt piękny, który będzie służył mieszkańcom, a będzie o charakterze i klimacie kulturalnym.
Na początku XX wieku Puszczykowo było niezwykle popularnym letniskiem podpoznańskim. Do Puszczykowa potrafiło przyjechać 30 tysięcy letników w jednym dniu tutaj na stację niedaleką. W celu obsługi właśnie tych letników wybudowano w Puszczykowie sieć restauracji i pensjonatów. I jednym z najbardziej znanych pensjonatów i restauracji była właśnie Willa Mimoza, która pełniła tą funkcję do 1939 roku.
Willa Mimoza na głównej ulicy Puszczykowa, ulicy Poznańskiej. Willa z niesamowitą historią, na której dofinansowanie udało się zdobyć miastu Puszczykowa. Zdobyliśmy 3 miliony 400 tysięcy z funduszy europejskich, z Wojewódzkiego Regionalnego Programu Operacyjnego.
Na parterze znajdowała się restauracja, gdzie było wyjście właśnie na ogródek restauracyjny, który się znajdował zarówno z przodu, jak i z tyłu budynku. Kelnerzy obsługiwali właśnie letników, którzy podążali do pobliskich puszczykowskich gór. To jest dzisiejsze Stare Puszczykowo, skąd był piękny widok na całą okolicę. No bo Stare Puszczykowo znajduje się na górce. A na górze Willi Mimozy znajdowały się pokoje dla letników. No i w 1939 roku budynek przestał pełnić tą funkcję i niestety potem został zasiedlony jako budynek mieszkalny i dopiero teraz odzyskuje tą funkcję społeczną.
W latach 60. destrukcji uległa wieżyczka, która znajdowała się na szczycie dachu willi Mimoza. Została ona odnowiona, odbudowana jak sprzed dawnych lat, pokryta piękną miedzianą, błyszczącą blachą, a w jej środku ukryliśmy kapsułę czasu.
Znajdują się tam pocztówki z Puszczykowa, opis wyglądu miasta w 2019 roku, wydanie oczywiście miejskiego informatora Echo Puszczykowa. I czeka to na kolejne pokolenia z nadzieją, że za jakieś 100 lat ktoś pokwapi się, otworzy i przeczyta ciekawą historię.
Co będzie mieściło się w tym budynku?
Ten budynek zostanie oddany w opiekę Bibliotece Miejskiej, Centrum Animacji Kultury, ale oczywiście zostanie on oddany tak naprawdę mieszkańcom.
Chcemy stworzyć taki domowy, rodzinny klimat, gdzie będzie można wypić kawkę, skorzystać z warsztatów, gdzie będą mogły mamy z dziećmi i korzystać z zajęć, dzieci z zabaw. Seniorzy tradycyjnie będą kontynuowali tam naukę w ramach Akademii Seniora. Fajnie, że rozszerzą nam się pomieszczenia, będzie ich więcej, czyli oferta kulturalna dla mieszkańców będzie poszerzona.